Na swoim profilu na X napisałem, że być może jestem za wcześnie, być może jak zwykle jestem za wcześnie, ale sądzę, że przyszłość inwestowania to jest posiadanie lepszych promptów, lepszych zapytań do sztucznej inteligencji, więc w kolejnym odcinku inwestowania z AI pokażę Wam, jakie spółki tym razem sztuczna inteligencja wypluła przy moim zapytaniu. Dokonamy sobie głębokiej analizy i zobaczycie też, jak to wygląda. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, łapka w górę, komentarze, no i do kontaktu. No to tak pewnie siebie domyślacie, z jakich ja tutaj narzędzi korzystam, ponieważ wcześniej mówiłem o tym, że inwestuję z Grokiem, a teraz tak naprawdę no, tych narzędzi jest więcej, więc korzystajmy z tych narzędzi, które mamy. Mamy Gemini, produkt od Google'a i mamy Groka od Xa. Dlaczego to są bardzo ważne rzeczy i dlaczego to ma znaczenie w inwestowaniu? I to są narzędzia też darmowe. No, Grok to akurat tutaj premium warto mieć. Jeśli chodzi o Google Gemini, on ma dostęp do metadanych kanałów i filmów na YouTube, więc on może zanalizować bardzo szybko, w o wiele lepszy sposób niż Grok czy ChatGPT materiały na YouTube. Więc ja skupiłem się tutaj na tym, żeby analiza była filmów na YouTube. Na podstawie filmów z anglojęzycznych kanałów YouTube o inwestowaniu w akcje na giełdzie, inwestowanie w przyszłość, inwestowanie w technologię, inwestowanie w jakość, nowe technologie, SaaSy, Software as a Service, AI, spółki z wysokim prognozowanym Compound Annual Growth Rate i Earning Per Share z potencjalnym wzrostem przychodów i zysków w czasie do 2030 roku w innowacyjnych biznesach. Podaj mi dwie najlepsze spółki z największym potencjałem, które mają obecnie maksymalnie kapitalizację 100 miliardów dolarów, bardzo ważne, z największym potencjałem na wzrost ceny w najbliższych 5 latach. Dokonaj głębokiej analizy odcinków kanałów YouTube i narracji dominujących na YouTube. Dwie spółki, które mają największe szanse na zwiększenie akcji w ciągu 12 miesięcy. Gemini sobie to rozbijał, ja korzystałem z Deep Research, po to właśnie, żeby na spokojnie przez kilka minut sobie to przeanalizował. Więc jak zobaczycie sobie ile, oprócz oczywiście kanałów na YouTube, to też analizuję strony internetowe, bo tak po prostu jest karmiona sztuczna inteligencja, że też korzysta z stron internetowych, ale tych kanałów YouTube jest naprawdę bardzo dużo. Mam lepszy prompt, ale to zostawiam dla osób na grupie, ponieważ no nieważne. W każdym razie wypluła mi dogłębna analiza dwie pozycje i potem jest analiza tychże pozycji. Zaraz do tego przejdziemy. Proces selekcji. Na pewno maksymalna kapitalizacja rynkowa wynosząca 100 miliardów dolarów. Dlaczego? Ponieważ już na AMD, na Mecie, na Nvidii, na Tesli, na CrowdStrike'u czy na Palantir to wszystko już dało się zrobić. To są spółki, które na przykład w roku 2022, 2023 goniły wyceny z roku 2021 ze szczytu hossy, a potem to siłą przebiły, zrobiły nowe ATH. Ale teraz zarobienie na przykład na Mecie i zrobienie 2x na kapitalizacji rynkowej, która jest teraz prawie 700 miliardów dolarów, to jest bardzo dużo. To już jest bardzo ciężkie, żeby teraz Meta zrobiła w krótkim okresie 2x.
Więc teraz ja osobiście takie zapytanie też dałem, żeby zejść poniżej kapitalizacji 100 miliardów, a no jeszcze im mniej, tym lepiej tak naprawdę często. Ponieważ na przykład łapiąc coś na 8 miliardach dolarów czy na 15, te X jest łatwiej zrobić. Przepraszam, ja lubię high risk, to też jest dla osób, które oczywiście lubią większe ryzyko albo są z rynku krypto, jak zobaczą dzisiaj wycenę PowerFleet, to powiedzą: o Boże, jaki boomerski papier. Dobra, jedziemy. Więc tutaj są wyceny prognozowane, tu są takie market capy, które już są i tak dalej, więc jedziemy, co tutaj się wydarzyło. Dogłębna analiza, najlepsza spółka dla długoterminowego wzrostu to jest PowerFleet. PowerFleet to globalny lider w dziedzinie rozwiązań danych opartych na sztucznej inteligencji, które optymalizują wydajność, bezpieczeństwo i zrównoważony rozwój mobilnych aktywów w sektorach przemysłowych, logistycznych i transportowych. Jeśli na przykład kiedyś oglądaliście moje materiały, to mówiłem o Samsarze, IoT, ticker IoT, też bardzo dobry wynik. Symbotic, który był krótkoterminowym dobrym papierem, na długoterminowo już nie. Jej podstawową ofertą jest platforma Unity, nie mylić z producentem, z oprogramowaniem do tworzenia gier, oparte na chmurze, niezależnie od urządzeń rozwiązanie wykorzystujące zaawansowaną sztuczną inteligencję, uczenie maszynowe i łączność IoT do dostarczania krytycznych dla misji informacji. Firma strategicznie rozszerzyła swój globalny zasięg i bazę subskrybentów poprzez znaczne przejęcia, w szczególności MAX, Telematics i Fleet Complete, tworząc jedno z największych globalnych dostawców IoT SaaS. No i tutaj mamy analizę z YouTube'a. PowerFleet prognozuje osiągnięcie hiperwzrostu z wzrostem zysków przekraczających 100% w ciągu najbliższych 3 do 5 lat. W szczególności analitycy prognozują wzrost earning per share o 133% rocznie i wzrost przychodów 21,8%. Jak widzicie, tutaj ładnie też sztuczna inteligencja potrafi wypluć wszystkie wskaźniki i na podstawie to ze źródłami, więc to jest bardzo, bardzo fajne i to jest mega przyspiesza cały proces analityczny. Przypominam, że ostatnio było badanie, że ludzie poświęcają 6 minut na badania i podejmują na podstawie tego decyzje, więc AI tutaj świetnie pomaga. Dogłębna analiza drugiej spółki to jest Supermicro Computer. W roku 2023 to był bardzo dobry papier i pamiętam na naszym Discordzie, że dużo osób właśnie zarobiło wtedy na Supermicro Computer i teraz dobiło tam do, wtedy to był 1000, potem był split akcji i teraz jest w okolicach 40 paru dolarów, więc ja sądzę, że ten powrót do tego all-time high będzie. Supermicro Computer jest wiodącym dostawcą wysokowydajnych, energooszczędnych rozwiązań serwerowych i pamięci masowej, specjalizującym się w obciążeniach opartych na sztucznej inteligencji i centrach danych. Firma jest znana z skonfigurowalnych, energooszczędnych rozwiązań, w szczególności serwerów zoptymalizowanych pod kątem GPU i wczesnego wdrożenia technologii chłodzenia cieczą dla infrastruktury AI. Odnotowała znaczną ekspansję przychodów, w dużej mierze napędzanej przychodami z AI, które stanowią prawie 70% całkowitej sprzedaży.
Konsensus analityków, docelowe ceny. Mamy tutaj też wypisane. O, fantastycznie. Więc mamy tutaj analityków z różnych organizacji, mamy tak samo analizy z YouTube'a i tutaj mamy akurat, myślę, że dobre delulu. Dobra, średnia cena docelowa 217 dolarów. To jest delulu, ok. To już widzę tutaj delulu w tym temacie. W każdym razie, no sądzę, że Supermicro Computer, tutaj te analizy to trzeba to pomijać. Popyt na infrastrukturę AI, ciągły dynamiczny wzrost popytu na serwery zoptymalizowane pod kątem AI i rozwiązania do chłodzenia cieczą, tak. Partnerstwo z Nvidią, globalna ekspansja, narracja o niedowartościowaniu, to jest utrzymujące się poglądy na YouTube. To jest bardzo ważne, dlaczego chciałem też, żeby sentyment na YouTube był sprawdzony, ponieważ my nie jesteśmy sami. W sensie my, youtuberzy, twórcy treści, wy jako widzowie i tak dalej, to jest naturalne, że jakiś sentyment jest budowany, jak shilowane są jakieś spółki czy tokeny, no to jest ten mindshare, który tak naprawdę powoduje, że ktoś szybciej kupi Supermicro Computer, bo zna tę spółkę z YouTube'a, niż jakieś inne spółki mniejsze. Więc to bardzo ważne, że sentyment i poglądy na YouTube się muszą powtarzać i na przykład cały czas ludzie mówią, że to jest niedowartościowane i trzeba to kupować. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe. Inwestycje hyperscalerów, oczekiwania, że Supermicro Computer odblokuje kolejną falę inwestycji od tych hyperscalerów. Ryzyka, redukcja prognoz i presja na marżę, powtarzające się obniżki prognoz przychodu i spadające marże brutto. Marże brutto spadły do 9,6% w ostatnim kwartale z prognozami około 10%. Opóźnienia w decyzjach klientów, obawy dotyczące rachunkowości i przejrzystości, presja konkurencyjna i cła, presja na marżę brutto ze strony ceł. Więc oczywiście trzeba brać poprawkę na to, że trzeba cały czas monitorować, jak już ten zakup będzie, to trzeba cały czas właśnie monitorować te ryzyka. To jest normalna rzecz. Analiza porównawcza i kluczowe wnioski. Czy ja to będę mógł? Ok, lepiej to będzie wyglądało. Dobra. Główny horyzont inwestycyjny PowerFleet długoterminowy, wysokie powtarzalne przychody z SaaS 75% udziału, silny wzrost EBITDA 65% w tym roku 2025, strategiczne przejęcia rozszerzające zasięg globalny, platforma Unity jako przewaga konkurencyjna w IoT SaaS, prognozowany hiperwzrost, to było i silna trajektoria długoterminowego wzrostu napędzana solidnym modelem SaaS i pozycją lidera w IoT. No i market cap PowerFleet to jest około do 1 miliarda dolarów, więc jest to naprawdę nano cap, więc na to też trzeba uważać, że to jest wysokie ryzyko. Supermicro Computer, wysokie ryzyko, wysoka nagroda, krótkoterminowa gra, zależna od rozwiązywania wyzwań operacyjnych, więc to są dwie spółki, które ja kupiłem. Jest to też potwierdzone przez Groka, którego też zapytałem o to samo, tylko że anglojęzyczne profile X i wszystko, co na portalu X. I on też tutaj 22 minuty mi pracował i analizował mi przeróżne strony internetowe stricte wokół spółek technologicznych, więc to jest bardzo ważne. I co mi tutaj on wypluł? Na podstawie analizy wpisów na X to 10 spółek z największym potencjałem wzrostu ceny akcji. I znowu jest Supermicro Computer, Duolingo, AST Space Mobile, Lemonade, Snowflake, Datadog, Zscaler, MongoDB, Okta, Grab Holdings. To są spółki, które też akurat niektóre z nich posiadałem, jak Snowflake, Datadog, Zscaler, MongoDB. To są spółki, o których też mówiłem wiele lat temu i na wpisach na Xie i na grupkach. Dobra, raport szczegółowy jest taki, żeby zainwestować w dwie spółki. Znowu Supermicro Computer, kapitalizacja rynkowa 25 miliardów dolarów. Oczywiście to jest to samo, szacunki wzrostu przychodów, jak widzicie, bardzo duże. Często wymieniana na X jako niedowartościowana. To jest to samo, co wcześniej było na kanałach YouTube, więc to się powtarza. Z ogromnym potencjałem w sektorze AI. Tak samo kiedyś było z niedowartościowaniem Palantir. Masa twórców na YouTube, masa twórców na Xie cały czas mówiła, że Palantir jest niedoszacowany, niedoszacowany, ponieważ mają coraz zwiększające się bazy klientów, nowe produkty i ta cena Palantir poszła do góry. I to jest to samo, sądzę, że może być tutaj, jeśli Mindshare na X czy na YouTube mówi, że jest coś niedowartościowane, to może tak właśnie być, ponieważ mamy setki twórców. No i wpisy takie jak od ValueSense podkreślają jej rolę w dostarczaniu serwerów dla AI, co napędza wysoki compound annual growth rate. Dane z Yahoo Finance wskazują na silny wzrost przychodów, co czyni SMCI liderem wśród analizowanych spółek. I drugą spółkę, którą oni wypluli, to Duolingo. Kapitalizacja rynkowa to 22 miliardy dolarów. No i w ostatnich kwartałach mieli bardzo duże przychody, więc jest ogromna siła, a ja jestem inwestorem w siłę, a nie w takie spółki, które są mocno zdołowane, więc ta siła jest bardzo dla mnie ważna. Duolingo oczywiście jest to spółka związana z edukacją języków, więc tam dołożone jest teraz mnóstwo rzeczy związane z sztuczną inteligencją, więc ja sądzę, że będzie coraz więcej ściągnięć, coraz więcej subskrypcji premium, więc te przychody będą coraz lepiej wyglądać. Jak widzicie, Duolingo. No, dziękuję za sprawdzenie. Cloudflare to też jest spółka, którą akurat powinniście posiadać, bo też ma dobre tutaj wyniki finansowe. Kupiłem jedną akcję Duolingo w wartości 478 dolarów. Właśnie przez ostatnie 5 lat jest wzrost z okolicy 100 dolarów, więc ja tutaj liczę na 2x w ciągu jednego roku, właśnie w ciągu 12 miesięcy. Sądzę, że tutaj zobaczymy właśnie 1000 dolarów za jedną akcję, chyba że zrobią split, znowu to będzie 10 do 1, więc wiadomo. Więc to jest mocna spółka, była zdołowana właśnie od hossy, nie wiem, czy będzie widać na tym wykresie, ale tak, od hossy 2021 dołowała i jak widzicie, teraz jest mocny wzrost i już to pięknie wychodzi. Mamy jeszcze w tym portfelu inwestowania z AI ten PowerFleet, więc kupiłem tutaj tak ryzykownie 200 token, 200 akcji, 946 dolarów zainwestowane i jak widzicie, kapitalizacja rynkowa to jest obecnie 626 milionów, więc to jest ryzykowny papier, ale czekam właśnie na złapanie tej trakcji, którą tutaj trzyma od 2010 roku. Buduje się baza do wzrostu. Ostatni rok nie wygląda źle. No i zobaczymy, co tam, czy sztuczna inteligencja ma tutaj rację, nie? I o to w tym właśnie chodzi, że oddajemy się w ręce sztucznej inteligencji. Supermicro Computer 11 sztuk kupionych. Zobaczymy, czy właśnie będzie te odrobienie tego wzrostu, który właśnie bardzo dobrze pamiętam przed, nie wiem, czy pamiętacie, ale to właśnie w tym miejscu gdzieś tam było ostatnie pokazywanie spółek publicznie. No i potem ja tam gdzieś wygaszałem swój ten projekt. No i tak to wygląda w tym momencie. 44 dolary. Zobaczymy sobie, czy sztuczna inteligencja w tym też przypadku miała, bo zarówno Grok i Gemini powiedzieli, że Supermicro Computer to jest dobry tutaj kierunek na chwilę obecną. Oprócz tego, jak pewnie sobie zapytacie, zrobicie sobie takie same zapytanie, jeśli chodzi o spółki technologiczne, no to tutaj też można było zobaczyć właśnie Lemonade okolice 3 miliardy market capu, wysoka konwiktencja inwestorów, AI w ubezpieczeniach. Jeszcze wcześniej próbowałem podobny prompt, to był jeszcze Upstart, więc te technologiczne, fintechowe spółki gdzieś też się przewijają. Zeta Global tak samo się przewijał, więc testujcie swoje prompty, a jeśli byście chcieli zobaczyć inne moje prompty na inne jakieś narracje, które tutaj będę wam sukcesywnie pokazywał, zmieniając troszkę prompty, no to zapraszam bardzo serdecznie do mnie na grupę. Dostęp jest poprzez Patronite'a albo poprzez rejestrację na eToro. Będę bardzo wdzięczny za każde wsparcie projektu, który tutaj buduję. Zapraszam Was bardzo serdecznie do komentowania, czy dobrze zrobiłem. Zobaczymy, podsumujemy sobie w najbliższym czasie. A w poprzednim odcinku kupiłem 16,5 akcji eToro. Ostatecznie zdecydowałem się, żeby zainwestować. Jeśli jestem afiliantem eToro, to również chcę posiadać akcje, bo będę napędzał ilość użytkowników eToro, więc mam nadzieję, że też to się przełoży. No i ja sądzę, że te 620 milionów, które zebrali w IPO, mówiłem o tym w poprzednim odcinku, no to spowoduje wzrost też, myślę, że 2x to co najmniej. Więc to wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu, do zadawania pytań, do pisania swojego komentarza. Widziałem jeden komentarz taki, no czy tak będzie wyglądało inwestowanie? Serio teraz? Tak? W najbliższym odcinku pokażę Wam, to jest koniec youtuberów, koniec analityków. Analitycy mogą już się chować i tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.